Siemanko, ja jestem Shott, a to jest kolejny poradnik dzisiaj do Pantheona, a mianowicie jak zrobić Drake'a na levelu trzecim. Także pierwsza sprawa, którą oczywiście musimy zrobić, kupujemy maczetę, dwie potki, trinketa, po czym udajemy się na żabę, będziemy zaczynali z żabą, tak? Jeżeli gramy po blue side'zie, jeżeli gramy po red side'zie, to wydaje mi się, że też możemy zacząć z żaby. Później pójść na blue, na reda i zrotować sobie spokojnie na Drake'a. A więc na początku smajtujemy żabę oczywiście, żeby dostać buffa. Zabijamy żabkę. Startujemy oczywiście skillem W, który nam daje tarczę po użyciu, blokowanie ciosu oczywiście. Następnie udajemy się na blue, robimy blue. Omijamy wilki, omijamy wraithy, udajemy się prosto na reda. Reda najlepiej zesmajtować od razu na początku, gdyż po prostu zwraca nam się HP i w międzyczasie cooldown ze smite'a schodzi. Ja tutaj zrobiłem niestety pod koniec, bo o tym zapomniałem, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli macie mało HP, to warto jest to zesmajtować i jak najszybciej, bo wtedy wam cooldown schodzi ze smite'a. Po zrobieniu reda udajcie się na Drake'a. Oczywiście tam robicie teraz coś takiego, że musicie nabijać staki autoatakami, typu jeden autoatak to jeden stack, 4 staki to tarcza, czyli 1, 2, 3, 4 autoatak. Jeżeli nadchodzi cios Drake'a, a nie macie 4 staków, to używajcie W, co wam da automatycznie tarczę i później, jeżeli na przykład macie 3 staki, użyjecie W, to macie tarczę i nabite 3 staki, więc jeżeli użyjecie jeszcze jednego autoataku, to znowu będziecie mieli tarczę i tym sposobem właśnie robimy całego Drake'a. Nawet nie jest tutaj potrzebny smite, szczerze mówiąc. Także tak to wygląda. Jak widzicie, Drake już powoli schodzi. No i tym sposobem właśnie zrobiliśmy Drake'a na levelu trzecim Pantheonem bez większych problemów. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem i do zobaczenia w kolejnym poradniku.